Wielkie inicjatywy biorą się z pasji tworzenia. To właśnie pasja jest najsilniejszym paliwem napędzającym nas w drodze do celu. Firma Kopel jest na rynku od 35 lat, a wszystko zaczęło się od pogoni za marzeniami.
Siedzimy w samochodzie Mercedes klasy S z lat 60. Jest to samochód symbol w tamtym czasie. To był samochód taki reprezentujący luksus i marzenie wielu młodych ludzi. Kiedyś to był symbol marzeń, a teraz jest to jakiś element sukcesu. Jeżeli chodzi o początek, przez cały czas wiedziałem, że będę robił biznes samodzielnie. W 1988 roku rozpocząłem działalność gospodarczą. Pierwszy pracownik, który się pojawił na ulicy Wschodniej 6 w moim warsztacie, który wcześniej służył jako warsztat do produkcji pasów do rozsiewaczy nawozów. Później w ramach rozwoju firmy kupiliśmy budynek przedszkola Żółkiewskiego i tam powstał już taki bardziej profesjonalny oddział, pierwszy oddział hurtowni.
To była hurtownia na Żółkiewskiego, w której pracowało nas około 20 osób. Także to już było dosyć duże przedsiębiorstwo jak na tamte czasy. To były lata 90., więc firmy były troszeczkę inne wtedy. No to był dosyć ciekawy obiekt, ponieważ mieliśmy magazyny wszędzie, gdzie się tylko dało, łącznie z tym, że były towary przechowywane były w łazience. To był dużo mniejszy obiekt niż teraz. W ogóle całkowicie został przebudowany w tym czasie.
Następny etap to wybudowanie naszej centrali.
To już był budynek wtedy nowoczesny. Wcześniej nie pamiętam, co tutaj było, chyba puste pole, natomiast prezes wybudował magazyny i biura w tym miejscu. No później to jeszcze tam były też rozbudowy dodatkowe, inne budynki jeszcze, w której jest teraz, są biura, księgowość i tak dalej, więc my przez te lata też się jakby rozwijaliśmy i tą w miarę możliwości powierzchni tutaj rozwijaliśmy.
Aktualnie dysponujemy magazynem centralnym tutaj przy ulicy Polnej 107, który ma powierzchnię 5000 m2 oraz 10 000 m2 zewnętrznej strefy składowania z wyspecjalizowaną strefą składowania towarów wielkogabarytowych.
Oprócz magazynu centralnego Kopel to dziś 29 oddziałów w całej Polsce. Oddziałów stworzonych, aby być jeszcze bliżej klientów.
Te oddziały powstawały też w latach między 2001 a 2022.
Przez 15 lat Kopel promował polską elektrotechnikę na Litwie.
Jest to cała droga w ogóle ewolucji firmy i rozwoju.
Kopel oznacza rozwój, zarówno rozwój z kompetencji miękkich szkolenia, jak i kompetencji twardych.
No tak, oczywiście. Ja zaczynałem 24 lata temu w naszej firmie jako sprzedawca. Natomiast od 14 lat jestem szefem działu zakupów i odpowiadam za wszystkie zakupy, które dokonuje nasza firma.
Ja zostałem zatrudniony jako magazynier sprzedawca, więc moje obowiązki były dosyć szerokie i podstawowe, począwszy od tego, że trzeba było towar przyjąć, rozładować, rozłożyć na półki. No, dzisiaj jestem dyrektorem handlowym i również zajmuję się sprzedażą. Może w troszeczkę inny sposób, nie muszę już nosić kartonów w magazynie, chociaż czasami dobrze jest się oderwać od rzeczywistości.
Kopel to dla mnie ludzie. To dla mnie druga rodzina. Lubimy się wszyscy. W naszej firmie mamy niezwykle nietypowo wysoki odsetek pracowników z długoletnim stażem.
Zaczynaliśmy we dwójkę, a potem każdy rok przynosił kolejny rozwój kadrowy firmy również.
Ja rozpocząłem pracę w Kopelu w roku 92. Przewinęło się dużo osób, część pracuje już też sporo lat.
Pamiętam, że jak przychodziłem do firmy, to te same osoby, które pracowały tamtego czasu przy ulicy Żółkiewskiego, do tej pory pracują z nami, albo do tej pory mamy z nimi bardzo dobry kontakt. No od tego czasu to minęło tak dobre ponad 20 lat.
A jest firma rodzinna, jak sami wiecie, to obecnie pracuje z nami mój syn, który też jest elektrykiem, który zdecydował się dalej kontynuować moje dzieło. Oczywiście mam jeszcze dwie córki, które są spadkobiercami również. Na dzisiaj na pewno wiem, że syn daje pewne poczucie bezpieczeństwa dla mnie i dla biznesu i dla pracowników. Po studiach rozpoczął pracę w magazynie firmy i pół roku pracował w magazynie, co też pokazało, że chce coś osiągnąć.
<laughs> Jak mogli tak traktować syna prezesa? No oczywiście <laughs> z lekkim uprzedzeniem, ale właściwie wszyscy mieli bardzo pozytywne nastawienie.
Prezes tutaj czasami mówi, że jeżeli nie będziemy się rozwijać, to możemy się zwijać i to jest taka prawda. I to było zawsze. On zawsze miał jakieś nowe przedsięwzięcia i nowe pomysły. To też powodowało, że no, mieliśmy nowe zadania, nowe wyzwania.
Nasza przyszłość to przede wszystkim rozwój tego, co obecnie robimy. Robimy to dobrze, a w przyszłości chcemy, mamy ambicje, żeby dla naszego klienta być solidnym, profesjonalnym partnerem. Chcemy zapewnić bezpieczeństwo i rozwój naszym pracownikom.
Planujemy inwestycje w Rozbudowę centrum logistycznego w Toruniu. Jesteśmy na etapie projektowym nowego zautomatyzowanego magazynu centralnego. Równorzędnie planujemy inwestycje w najnowsze rozwiązania informatyczne, które pomogą realizować zamówienia sprzedaży na platformie e-commerce, które pomogą nam zoptymalizować zyski i zwiększyć nasz obrót.
No, człowiek musi zdać sobie sprawę, że za chwilę będzie musiał siąść na tylnym siedzeniu. Jak finisz mówi, to jest okres, kiedy trzeba przyspieszać, zrobić jeszcze kilka ważnych rzeczy. I tymi ważnymi rzeczami jest między innymi zabezpieczenie dalszej działalności firm, ludzi, mi bliskich, dzieci. Między innymi postanowiłem stworzyć fundację rodzinną, która zabezpieczy przyszłość działania właśnie najbliższych i firm.
W 2020 roku spółka Kopel połączyła siły z branżowym liderem Pomorza, rodzinną firmą Acel. Do grupy kapitałowej Kopel należą Kopel Spółka z o.o., Aniro, Proinvest, OZE Zbigniew Srokowski, Andrzej Ślązak Spółka Cywilna, Kopel Nieruchomości, LVS Polska, Energomarket Z. W 2022 roku wszystkie te aktywa zanotowały ponad 500 milionów złotych przychodu. Grupa Kopel to obecnie 50 tysięcy klientów, 250 kwalifikowanych dostawców, 140 tysięcy dostępnych towarów, 30 tysięcy dostaw rocznie, 400 pracowników i współpracowników, 27 hektarów gruntów, 40 tysięcy metrów kwadratowych powierzchni użytkowej budynków, 1,5 miliona złotych zapłaconych podatków lokalnych w 2022 roku, 50 tysięcy odsłon stron internetowych miesięcznie. Grupa kapitałowa Kopel jest neutralna energetycznie, wolna od śladu węglowego. Jesteśmy z Wami już 35 lat.